Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji na temat obecnej sytuacji związanej z koronawirusem na terenie powiatu tureckiego. Szanowni Państwo, mam na godzinę trzynastą trzydzieści pięć bardzo dobrą informację, bowiem nie odnotowano na terenie powiatu tureckiego żadnego zachorowania na tego wirusa. Jesteśmy tutaj w takim składzie, jest pan wicestarosta, kierownik zarządzania kryzysowego w naszym powiecie, pan komendant Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej, pan dyrektor szpitala naszego powiatowego, pan rzecznik, pan poseł, pani inspektor naszego tutaj sanepidu oraz pan komendant Policji Powiatowej w Turku. My jako organ prowadzący tutaj placówki oświatowe, to już Państwo wiedzą, że konferencja z godziny dziesiątej bodajże rano dzisiaj Ministerstwo Edukacji Narodowej i pan premier podjęli decyzję, że od jutra są zawieszane szkoły ponadpodstawowe, podstawowe i do tych zaleceń się też dostosujemy. Wszystkie imprezy masowe są odwołane, nawet te niemasowe, czyli wszystkie sportowe, kulturalne, które były, którą organizatorem był powiat turecki, też są zawieszone. I szanowni Państwo, dzisiejszy, zanim oddam głos naszym tutaj gościom, to chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Ja bym bardzo prosił o zachowanie spokoju, bo chyba panika, nie chyba, jestem przekonany na sto procent, że panika jest najgorszym teraz doradcą. Ja pozwolę sobie Państwu może przedstawić numer telefonu, bo o tym, o tym wszyscy zapominamy, ale to jest numer telefonu całodobowy do tutaj pani inspektor. Podziwiam panią inspektor, bo nie wiem, kiedy sypia, ale to jest całodobowy i ten numer odbiera. A co najważniejsze, bardzo bym prosił też dostosowanie się do tych zaleceń, które wszędzie są na każdej praktycznie stronie, ale to zalecenia podane wszystkim instytucjom. Ja też za pośrednictwem mediów, ja bym bardzo Was, Szanowni Państwo, prosił, aby każdy portal, który się otwiera, zaczął się od tego numeru, ewentualnie tej instrukcji, co należy robić.
Taka, taka prośba do wszystkich mediów, żeby to, to było zaraz za, przy otworzeniu danego medium. Szanowni Państwo, co tu, co dalej? Jeżeli chodzi o powiat turecki, to już mówiłem o szpitalu. Jeżeli chodzi o Dom Pomocy Społecznej, to też tam będą odwiedziny już ograniczone do, praktycznie do, do zera. Wiem, że już jest spotkanie pani dyrektor D P S-u z panią inspektor. O imprezach to mówiliśmy. Co też panie wicestarosto, co mi umknęło? No, jesteśmy w stałym kontakcie. I jeszcze raz apeluję do wszystkich mieszkańców powiatu tureckiego, do wszystkich jednostek samorządowych, do wszystkich gmin o zachowanie po prostu spokoju. Wiedzieć, że Szanowni Państwo, też taka uwaga i apel, że jeżeli, to może zwracam się do wszystkich tutaj samorządowców, jeżeli my u Was w jednostce macie taką informację, że jest osoba, pracownik, który wraca z terenów tych zagrożonych, aby to zgłosił się ten pracownik właśnie do sanepidu. Szanowni Państwo, też jeszcze o jednej rzeczy, bo zapomniałem, jeżeli jest taka możliwość, to bardzo bym prosił, a mamy takie w starostwie możliwość chociażby w Wydziale Komunikacji o rejestrację czy przez drogą internetową. Można też skorzystać ze zgłoszenia wszelkich wniosków przy drogą też drogą internetową, słynne pułap. Też bym zachęcał i prosił, że jeżeli jest to możliwe, żeby jak najbardziej ograniczyć przychodzenie do, do urzędów, do jednostek samorządowych, no tam, gdzie jest zgromadzenie większe ludności. Mimo, to jest wszystko drogą prewencji, mimo że nie mamy tutaj żadnego dodatniego wyniku, ale bardzo proszę, może pan dyrektor naszego szpitala jeszcze parę słów powiedział.
Szanowni Państwo, przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. <clears throat> Zostały określone procedury postępowania w przypadku podejrzenia zakażenia koronawirusem i wszystkie osoby, które przebywały w terenach zagrożonych poza granicami kraju, bądź też miały kontakt bezpośredni z osobami zarażonymi na terenie naszego kraju, powinny zgłaszać się do, w pierwszej kolejności, informować o tym sanepid i kierować się do oddziałów zakaźnych w szpitalach, które one funkcjonują. W naszej okolicy tutaj najbliższe to jest Szpital Wojewódzki w Koninie, Szpital Wojewódzki w, w Kaliszu. Jeżeli chodzi o osoby, które mają podejrzenia co do możliwości zarażenia się koronawirusem, Co do zasady, jeżeli to jest możliwe, to ta, żeby ograniczyć kontakt takich osób, takie osoby powinny się do tych miejsc udawać yy, samodzielnie, żeby ograniczyć kontakt z innymi osobami. Jeżeli te osoby nie mają takiej możliwości, żeby udawać się samodzielnie, to taką y, informację powinny przekazywać do stacji sanitarno-epidemiologicznej i wtedy zostaną transportem sanitarnym, który y, jest dedykowany wyłącznie dla tych pacjentów, y, przetransportowani do najbliższego oddziału zakaźnego. Szpital w Turku jest jednym z siedmiu podmiotów leczniczych, który taki transport dedykowany specjalnie dla i wyłącznie dla pacjentów z podejrzeniem zarażenia koronawirusem udostępnia. Ale to się nie odbywa na zasadzie takiej, że każdy może zadzwonić do, do pogotowia i powiedzieć, że potrzebny jest tra- transport. Droga jest następująca. Pierwszym kontaktem jest stacja sanitarno-epidemiologiczna, na której polecenie dyspozytorzy medyczni dysponują tym transportem. Także każdy, i to bym chciał podkreślić, każdy, kto może dotrzeć samodzielnie, powinien w pierwszej kolejności dotrzeć samodzielnie, żeby ograniczyć krąg osób, z którym w przypadku podejrzenia zakażenia mają kontakt, a osoby, które takiej możliwości nie mają, zgłaszają się i, tym, i specjalnie de- dedykowanym na tę okoliczność transportem będą przetransportowane w bezpieczny sposób do najbliższych oddziałów zakaźnych. Tak jak powiedział pan starosta, ja też apeluję, szanowni państwo, żebyśmy nie ulegali zbyt daleko idącej panice i przestrzegali przede wszystkim podstawowych zasad higieny, które, no nie ma co ukrywać, są tym jakby pierwszym elementem do walki z, z przenoszeniem nie tylko zarażenia koronawirusem, ale wszelkimi zakażeniami wirusowymi. Miejmy nadzieję, że to, co dzisiaj przeżywamy, na przyszłość spowoduje wyższą świadomość i nie tylko świadomość, ale również i wyższy rygor sanitarny wśród obywateli naszego kraju, bo to nie tylko przy okazji koronawirusa, ale przede wszystkim dla naszego zdrowia, bezpieczeństwa jest zdecydowanie najistotniejszy problem.
Szanowni Państwo, jak Państwo doskonale się orientują, ustawę dotyczącą tego zagrożenia koronawirusem wprowadziliśmy na wniosek pana prezydenta, pana Andrzeja Dudy, i ona jest teraz w poszczególnych częściach realizowana. W tym momencie dziś głównie zawieszone są zajęcia w placówkach edukacyjnych, a to po to, aby ograniczyć możliwość wystąpienia tego, tego wirusa. Są to działania prewencyjne. Korzystamy z zapisów, jakie daje nam ustawa. Wykorzystujemy też doświadczenia z innych krajów, na przykład z Włoch, gdzie takich prewencyjnych działań nie było albo były prowadzone w innym zakresie. Nic złego się nie dzieje, ale musimy być gotowi i te działania prewencyjne przeprowadzić. Ja chciałem tylko przypomnieć, że wszelkie zgromadzenia są w tej chwili zaniechane, bez względu na to, czy to są w dziedzinie kultury, oświaty, czy inne. I to ma się przyczynić do tego, abyśmy no, byli mniej zagrożeni koronawirusem. Pan wojewoda będzie wydawał stosowne rozporządzenia. Oczywiście jest cały czas w kontakcie z samorządami powiatowymi i gminnymi, bo ten kontakt i, i przekazywanie informacji jest niezbędne. Ja tylko apeluję do wszystkich, aby to słowo odpowiedzialność każdemu, do, każdemu obywatelowi, każdemu mieszkańcowi trafiło do, do jego serca i aby się tym kierować. Młodzież musi mieć świadomość, że nie są to jakieś dodatkowe dni wolne od szkoły, tylko jest to kwarantanna i powinni młodzi ludzie i dzieci przebywać w domu, dlatego są też te możliwości dla rodziców, aby dziećmi i młodzieżą się w tym czasie zaopiekować. Te możliwości daje nam ustawa. Nic groźnego się w tej chwili nie dzieje, ale dmuchamy na zimne, zapobiegamy ewentualnym zagrożeniom dzięki ustawie, dzięki decyzjom rządowym. Mamy nadzieję, że to zagrożenie, które dotyka przecież Europę i, i, i świat, Polskę dotknie w jak najmniejszym zakresie. Chciałbym tu w tym miejscu podziękować wszystkim służbom, które oczywiście są w gotowości i odpowiednio wypełniają swoje obowiązki, panu staroście, wszystkim samorządowcom za współpracę z przedstawicielem rządu w terenie, czyli z panem wojewodą. Konferencje, wideokonferencje odbywają się codziennie, informacje przekazywane są na bieżąco i także dziękuję za, za tę pracę i za stałą gotowość, a wszystkich mieszkańców proszę o odpowiedzialne zachowanie, o nie, niegromadzenie się, o zachowanie podstawowych zasad higieny, bo to możemy robić, no i stosowanie się do zaleceń władz, bo wszystkie te zalecenia mają na celu ograniczenie ewentualnego zagrożenia i służą nikomu innemu, tylko bezpieczeństwu mieszkańców.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję serdecznie i jeszcze raz apeluję o spokój. Dziękuję bardzo.